Cześć wszystkim, ja nazywam się Kuba Kacprzak, a to jest kanał Kulturosław. Słuchajcie, no dzisiejszy odcinek nie mógł być o niczym innym jak o GTA 6. Dostaliśmy oficjalny trailer, mamy zapowiedź, wiemy, że gra wyjdzie w 2025 roku, a więc jeszcze chwila oczekiwania, jeszcze trochę budowania tego hype'u przed nami, ale wiemy już cokolwiek oficjalnie. Koniec domysłów, koniec gdybania i to mnie ogromnie cieszy, bo naprawdę ilość fake newsów, ilość domysłów dotyczących tego, co będzie, czego nie będzie, była przeogromna. I okej, trailer nie dał nam oczywiście wszystkich odpowiedzi na te, przyjdzie nam jeszcze na pewno trochę poczekać, ale co nieco już wiemy. I powiem Wam tak, ja zastanawiałem się, w jaki sposób podejść do tego materiału, no bo nie chcę Wam dawać kolejnego materiału, w którym będzie gdybanie, w którym będzie zgadywanie, bawienie się w wróżbitę Macieja, co może być w grze, czego może nie być. Chcę skupić się na mięsku. Oczywiście będzie też troszkę domysłów, no bo w takim momencie jak ten nie możemy powiedzieć wprost, hej, to na pewno będzie w grze, ale chciałbym Wam troszeczkę przedstawić GTA 6 z punktu widzenia Red Dead Redemption 2, bo uważam, że poprzednia gra Rockstar bardzo, ale to bardzo może nas nieco naprowadzić do tego, w którą stronę Rockstar zmierza i jakie systemy z Red Dead Redemption 2 będą dostępne w najnowszej odsłonie Grand Theft Auto. Także słuchajcie, zacznijmy sobie od samego początku, a więc od hype'u, jaki był budowany miesiącami, by w końcu ujrzeć zapowiedź szóstej odsłony GTA. No i powiem Wam, sam trailer nie wzbudził we mnie jakichś wielkich emocji. Nie wiem, z czego to wynika, być może dlatego, że trailer ten jest jak każdy trailer kolejnego GTA, czyli nie za wiele nam mówi, nie daje nam za dużo mięska, aczkolwiek Rockstar stara się puszczać do nas oczko, pokazywać, że hej, tu będzie ciekawie, możecie liczyć na to, zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądać, więcej rzeczy dostaniecie wkrótce, bo nie ma wątpliwości. Ten trailer jest pierwszym z zapewne kilku, które dostaniemy na przestrzeni jeszcze <laughs> ponad roku, bowiem najważniejsza informacja to oczywiście taka, że GTA wyjdzie w 2025 roku.
Także no, czekania jeszcze sporo. Nie mamy nawet oficjalnej daty, dokładnej daty, ale wszystkie przecieki, wszelkie informacje, które dostajemy, wskazują, że ma być to wiosna 2025 roku. I powiem Wam tak, rzadko kiedy jakiś produkt z szeroko pojętej dziedziny kultury daje nam takie wyniki, jeśli chodzi o zainteresowanie. Jeśli ktoś uważa, że branża gier ma się średnio, że nie za dużo się w niej dzieje, albo że gracze są przesyceni, bo na rynku jest za dużo gier, no to Rockstar właśnie pokazało, że słuchajcie, jak my coś wypuścimy, to to będzie strzał w dziesiątkę. No i same liczby już w tym momencie pokazują, że hype, będę używać tego określenia dość często, bo tak to trzeba zilustrować słownie, że tak powiem. Hype na tę grę jest niewiarygodny. Zrobiłem sobie notatki i w ponad dobę 100 milionów wyświetleń. Chyba w tym momencie 106 milionów w momencie, w którym to nagrywam. I co ciekawe, trailer GTA 5 przez te wszystkie lata, no a mówimy już o prawie dekadzie, zebrał 100 milionów, więc wow, naprawdę jest to wynik niesamowity. Tutaj w dobę ponad 100 milionów, a 100 milionów przez dekadę zebranych na YouTubie, no to to już pokazuje, że gracze czekali na to, że to oczekiwanie, te wszystkie domysły, to napięcie budowane przez Rockstar spowodowało, że wszyscy miłośnicy gier wideo chcieli już się dowiedzieć, jak to będzie wyglądać, czy to już ten moment, w którym można śmiało powiedzieć, że apetyt na GTA jest tak ogromny. No i oczywiście, że jest. Ja sobie spojrzałem na tweeta, na tego tweeta, którego Rockstar wypuściło na platformie X. Cały czas się nie mogę przyzwyczaić, żeby nie mówić Twitter, tylko X. Słuchajcie, 94 miliony wyświetleń jednego tweeta, no to to jest coś niewiarygodnego. Kiedy Rockstar wypuściło tuż po północy z 4 na 5 grudnia informację, że hej, ktoś zrobił przeciek, wypuścił trailer, więc macie tutaj oficjalnie, bo pamiętam, początkowo o godzinie 15, 5 grudnia trailer miał się pojawić na YouTubie, na wszystkich social mediach, no ale ze względu na przeciek postanowiono działać od razu i wyszło to Rockstar genialnie. Swoją drogą, taka mała dygresja, ja kompletnie nie rozumiem Dlaczego ktoś robi takie przecieki? Jaki jest w tym cel? Naprawdę, moim zdaniem to była głupota, to było bezsensowne i ja czegoś takiego nie pochwalam, uważam to za naprawdę złe i mam nadzieję, że osoba, która to zrobiła, zostanie pociągnięta do odpowiedzialności. Tyle z tej małej dygresji. Natomiast te liczby, te 106 milionów wyświetleń na YouTube, 94 miliony wyświetleń tweeta, to robi niesamowite wrażenie, naprawdę. Obecnie trailer GTA 6 jest pierwszy na karcie czasu, jeśli chodzi o kategorię gry. Ja myślę, że te liczby będą cały czas podbijane, no bo ludzie naprawdę czekają. Przecież GTA 5 wyszło pierwotnie na PS3 i Xboxa 360, tak? Dobrze mówię, Xboxa 360, także zobaczcie, jaki szmat czasu minął. Dostaliśmy w międzyczasie dwie kolejne generacje konsol. Świat się zmienił, wszystko się zmieniło, zmieniła się technologia, która poszła niezwykle do przodu. No i to, co dostajemy w tym trailerze, daje nam nadzieję, że po raz kolejny Rockstar postawi na niezwykłą jakość. Ja w GTA 5 zagrywałem się, przeszedłem kilka razy i bardzo możliwe, że na trzech kolejnych generacjach konsol, nie powiem Wam, czy na PS5 też, ale na PS5 też grałem w GTA 5, więc no, <laughs> prawda jest taka, że ta gra to już jest legenda, no ale po pewnym czasie trzeba iść do przodu. I to, co Rockstar zaprezentowało w tym trailerze, daje wiele domysłów. Powoduje, że zastanawiamy się, jak to będzie wyglądać. Wiemy, że będziemy mieć główną bohaterkę i prawdopodobnie głównego bohatera. Kim są, dlaczego są razem, jak będzie toczona ta fabuła. Tu jest mnóstwo, mnóstwo domysłów i powiem Wam szczerze, każdy z tych domysłów może się okazać prawdą oczywiście. Bardzo ciekawa teoria dotycząca tego, że postać męska to będzie gliniarz pod przykrywką, że tak naprawdę on naszą główną bohaterkę ma niejako śledzić i się w niej zakochuje. No to jest wszystko oczywiście ciekawe. Też ciekawy wątek pojawił się z tym, że na plakacie, który Rockstar oficjalnie wstawiło na swoje social media, nasza główna bohaterka ma na kostce takie urządzenie śledzące, które zakładane jest przez policję w momencie, w którym jest zwolnienie warunkowe z więzienia, no ale osoba, która była skazana i która tę taką, nazwijmy to, bransoletkę ma na kostce, nie może wychodzić poza określony obszar i to mi dało pewną ciekawą myśl, czy rzeczywiście to będzie tak, że na przykład będzie tutaj system, że w pewnym momencie nie będziemy mogli wychodzić nigdzie dalej niż poza określony rejon, albo czy będziemy musieli jakoś to hakować. To jest ciekawy wątek. Natomiast w samym trailerze my tej bransolety na kostkę nie widzimy, bo jest ujęcie, które teraz możecie zobaczyć, w którym no, nasza główna bohaterka tego urządzenia na nodze nie da. Poza tym też z samego trailera mam wrażenie, że akcja może dziać się na przestrzeni paru lat, bo widzimy, były domysły, że być może to będą lata 90., no ale ewidentnie mamy social media, ewidentnie mamy smartfony, więc raczej to są czasy współczesne. Kto wie, być może akcja dzieje się na równi z wydarzeniami z GTA 5, może ciut później, kto wie. No ale tak jak mówię, to są wszystko gdybania, to są wszystko domysły. Natomiast to, o czym głównie chciałbym dziś powiedzieć, to to, że Rockstar startowało z produkcją, z tworzeniem GTA 6 z bardzo, bardzo dobrej pozycji, ponieważ niejako Red Dead Redemption 2, a więc gra przegenialna, jedna z moich ulubionych, którą ubóstwiam naprawdę. Wydaje mi się, że no, mogę śmiało powiedzieć, że RDR 2 to jest moja ulubiona gra na równi z choćby z Wiedźminem 3. W RDR 2 mieliśmy dużo różnych systemów, które początkowo wydawały się bardzo kontrowersyjne. Ja pragnę zauważyć, że Red Dead Redemption 2 to była gra, która nieco podzieliła fanów. Niektórzy uważali, że ten western jest za wolny, że gameplay jest za wolny, że za dużo jest gadania i tak dalej, za mało jest akcji. Wiadomo, że w GTA 6 akcji będzie mnóstwo, no bo to jest GTA. GTA żyje akcją, żyje strzelaninami, żyje dowolnością wyboru, ale wydaje mi się, że to, jaki sukces RDR 2 odniosło, mogło spowodować, że Rockstar pomyślał, jak zaimplementować pewne rzeczy do swojego kolejnego dzieła. No i wydaje mi się, że w GTA 6 kilka takich smaczków będziemy mieć. Mnie mocno intrygują wątki tych krokodyli czy aligatorów.
Wiadomo, że akcja dzieje się w Vice City, że będziemy mieć dostępny cały stan tak naprawdę z mokradłami, z wyspami, z mniejszymi jakby takimi podmiejskimi lokacjami, że będzie zróżnicowanie nie tylko terenu, ale zróżnicowanie także mieszkańców i to ma też w jakiś sposób zapewne wpływać na to, jak rozgrywka będzie wyglądać. I to mi trochę pachnie gangami z GTA San Andreas. Też wracając do tego aligatora, no pamiętamy, jak ciekawe rozwiązania były w Red Dead Redemption 2, jeśli chodzi o te stworzenia, że mogliśmy wrzucać ciała, które były pożerane przez te aligatory, że musieliśmy sami uważać, żeby nie zostać zeżarci. I tutaj, kto wie, może to też będzie miało swoje zastosowanie w gameplayu. No i to by było ciekawe, no bo nie ma co ukrywać, że jednak GTA 5, no, czy wszystkie poprzednie GTA, no to przede wszystkim jazda autem, bronie, samoloty i tak dalej, i tak dalej. Okej, samolotów oczywiście we wszystkich poprzednich częściach nie było, ale zmierzam do tego, że być może będzie coś tutaj związanego, choćby misja, w której musimy się pozbyć ciała, no i jeden z wyborów będzie: hej, pojedźmy na mokradła i zostawmy sprawę aligatorom. To może być naprawdę ciekawe. Samo umiejscowienie, czyli Vice City. My Vice City oczywiście poznaliśmy doskonale, no ale od tamtego poru dużo się zmieniło. Zresztą porównania grafiki z GTA Vice City a z obecnej zapowiedzi szóstki, no to to jest coś niebywałego. Oczywiście to jest trailer, więc też musimy brać pod uwagę to, że ta grafika może się jeszcze zmienić, że może być jakiś lekki downgrade. Oczywiście sobie i Wam życzę tego, żeby tego downgrade'u nie było, ale trzeba przyznać, że GTA 6 zapowiada się niesamowicie. Wiemy też, że gra wyjdzie na razie tylko i wyłącznie na obecną generację konsol, czyli na PlayStation i na Xboxa. Gracze PC-towi będą musieli poczekać. No i też jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądać płynność tej gry, no bo mamy dostać przeogromny świat. To już wiemy, to widać po tym trailerze, że Rockstar poszło mocno i Coś czuję, że ta gra będzie przeogromna. Jestem ciekaw, jak to zróżnicowanie społeczne, jak to zróżnicowanie terenu wpłynie na samą rozgrywkę, co dostaniemy. No bo w GTA 5 to wyglądało troszkę tak, że głównie wszystkie smaczki działy się w mieście, a obrzeża, te górzyste tereny, one były troszkę nudne. Oczywiście można by tam było coś porobić, no ale nie ma co ukrywać, że gracze po pewnym czasie mogli się znudzić, jeśli grali oczywiście w kampanię dla pojedynczego gracza, bo online to zupełnie, zupełnie inna bajka. Ja Wam przyznam, że to, co mnie zastanawia, to czy przy tak dużym terenie na przykład nie będziemy mieć też zastosowania kolejnego z Red Dead Redemption 2, czyli że w danym miejscu będziemy mieć różny status poszukiwania naszej dwójki bohaterów, bo to jest coś, co w RDR 2 działało świetnie, że musieliśmy uważać, jak graliśmy Arturem Morganem, że w niektórych miejscach byliśmy bardziej poszukiwani, ta nagroda za nas była wyższa niż w innych miejscach. No i ciekawe, jak to będzie się miało tutaj, czy na przykład jeśli obrobimy jakiś sklep na obrzeżach miasta, to czy policja będzie nas tam bardziej szukać, czy na przykład to nie będzie miało takiego wpływu. Ja myślę, że być może, że raczej tak, że raczej tutaj Rockstar może pójść w tę stronę i to będzie ciekawe. Zresztą Red Dead Redemption 2 pokazało nam, że Rockstar umie w ciekawą fabułę, bo fabuła w GTA 5 nie była najlepsza. Ja uważam, że dużo ciekawiej prezentowała się czwórka, Vice City, nawet San Andreas. Piątka nie do końca mi podeszła, raz ze względu na to, że dostaliśmy trzech skrajnie różnych bohaterów. Każdy z nich był zupełnie inny, miał inną motywację, zachowywał się inaczej i troszkę ta fabuła przez to była rozlazła. Natomiast tutaj wydaje mi się, że Rockstar mógł wyciągnąć wnioski i jeśli rzeczywiście grywalna będzie dwójka bohaterów, no to i oni będą tak blisko ze sobą, no to tutaj dostaniemy coś ciekawszego. Tym bardziej, że no tak jak mówię, w Red Dead Redemption 2 fabuła była przegenialna, ona nie była szybka, ona nie była przepełniona akcją, ale dawała możliwość wczucia się w klimat, bardzo, bardzo dobrego też poznania nie tylko naszego głównego bohatera, ale i postaci, które nas otaczały. I to było niezwykle dużym plusem, jeśli chodzi o westernową odsłonę gier Rockstara. I cóż, no liczę na to, że tutaj w GTA 6 również będzie podobnie. Na pewno nie zabraknie dużej ilości akcji, no bo tak jak mówię, GTA to jest akcja, ale bardzo jestem ciekaw tego, jak zostanie też wykorzystane to, jak w tym momencie już technologia sztucznej inteligencji jest adaptowana do gier i co można dzięki temu osiągnąć. Z trailera wiemy jedno. GTA będzie w pewien sposób taką karykaturą świata rzeczywistego. Dostaniemy na pewno sporo easter eggów, sporo historyjek, odniesień do ludzi mieszkających na Florydzie, a jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, no to wpiszcie sobie w Google Florida Man i uwierzcie mi, tam się dzieją nieprawdopodobne rzeczy. To troszkę tak, jakby stworzyć Matrixa i wrzucić tam ludzi z tak wieloma kretyńskimi pomysłami, tak wieloma chorymi akcjami, że naprawdę wydaje mi się, że tutaj Rockstar czerpał pełnymi, pełnymi garściami z tego. No i już wiadomo, że Rockstar nie będzie się bać kontrowersji. Nigdy się nie bali, to jest dobre. W dzisiejszych czasach uważam, jest to też potrzebne, żeby troszeczkę popuścić lejce i zrobić coś, co będzie na ustach wielu osób. Ja osobiście zaliczam się do tej grupy, która ma duży dystans do samego siebie, jak i do życia, więc uważam, że nie można się powstrzymywać. No i na tym trailerze widzieliśmy tak panią, która na dachu samochodu robiła twerking, gościa, który stał na drzwiach i próbował chyba drugą nogą prowadzić auto. Widzieliśmy oczywiście bogate, pełne silikonu panie w bikini, więc tutaj ten klimat może być mega ciekawy, no bo z jednej strony na bank dostaniemy to bogate Vice City, czyli to odniesienie do Venice Beach, do najbogatszych ludzi w Miami, a z drugiej strony dostaniemy też na pewno gangi, dostaniemy zróżnicowane społeczeństwo, które, no cóż, jest bardzo różne pod względem czy to inteligencji, czy to zasobów kulturowych, że tak się wyrażę, dostaniemy naprawdę, naprawdę tego multum i to mnie niezwykle cieszy. Cóż, ja czekam na więcej informacji związanych na pewno z tym, jak gra będzie wyglądać, co w tej grze będzie można robić, no bo nie ma co ukrywać, to nie jest tak, że Rockstar po prostu nam wrzuci ładniejsze GTA 5 z tymi samymi systemami i tak dalej. Nie. Ta gra będzie na pewno rozwijana. Mnie osobiście też ciekawi, czy w końcu Rockstar poradzi sobie z ekonomią w grze, bo zarówno w Red Dead Redemption 2, jak i w GTA 5 to leżało, bo w pewnym momencie mogliśmy być bardzo bogaci i nie do końca było co robić z tymi pieniędzmi, więc mam nadzieję, że tutaj to będzie wyglądać inaczej. Jestem bardzo ciekaw rozwiązań dotyczących relacji między dwojgiem naszych bohaterów, relacji społecznych, to jak to wszystko będzie wyglądać. No cóż, pozostaje nam czekać. Zostało nam, oj, niestety ponad rok, może nawet półtora. No, zobaczymy, kiedy ta gra zostanie wypuszczona, no ale nie ma co ukrywać. Hype zaczął się już na całego. Ludzie komentują, ludzie tworzą filmiki, w tym ja, ale słuchajcie, trzeba o tym rozmawiać. Ja jestem bardzo ciekaw waszych spostrzeżeń na temat GTA 6, tego, jak wam się podobał ten trailer, czy w ogóle go oglądaliście, czy was ten trailer zafascynował, czy też patrzyliście na niego bardziej analitycznie, próbując wyciągnąć jakieś smaczki. No, moim zdaniem sporo, sporo domysłów, sporo rzeczy, które mogą się udać, które mogą być ciekawe. Dlatego jak zwykle komentarze są wasze, dajcie znać, co wy sądzicie. Piszcie w komentarzach, piszcie na social mediach, ja jestem dla was dostępny i bardzo chętnie wymienię się poglądami. Także słuchajcie, tyle ode mnie. Nowe materiały już niebawem, bo jest tak dużo nowości, że powiem wam szczerze, mógłbym nagrywać chyba codziennie i codziennie coś wrzucać. I dajcie w sumie znać, czy chcielibyście częstsze materiały. Tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo serdecznie, dziękuję za wszystkie wejścia na ten kanał, wszystkie wyświetlenia. Oczywiście zachęcam do tego, byście kontaktowali się ze mną, wyrażali swoje opinie, bo to jest najważniejsze. Także trzymajcie się i cóż, byle do 2025 roku. Hej!